W dwa tysiące dwudziestym czwartym roku postanawiamy powrócić na wschodnie wybrzeże Szwecji i po przeskoczeniu Bałtyku płyniemy przez Kalmarsund na północ, odwiedzając po drodze kilka portów Holandii. Ale jak to było, najlepiej zobaczcie sami. A my serdecznie zapraszamy do oglądania. Jak zwykle Ela, Paweł i Janek.
I witamy poniedziałek, siedemnastego czerwiec. Przywitał nas ładną pogodą w Dziwnowie. Ela już od rana buszuje po sklepach. Zakupy zrobiła, proszę, świeże bułeczki mamy. Wreszcie polskie pieczywo normalne, smaczne. Tam jeszcze mięska, no paku-, o, pakuje do lodówki. Także już mamy zaopatrzenie na Międzywodzie. A nasz znajomy żeglarz Jacek już wypłynął rano. Widzę, jachtu nie ma. Już sobie żegluje. Jak widzieliście, wczoraj bardzo sympatyczne spotkanie mieliśmy. Jacek z Wrocławia z żoną gościli nas na swoim jachcie. No i opuszczamy Dziwnów. Która jest godzina? Przed dziesiątą, nie?
Za piętnaście dziesiąta.
No, dziesiąta godzina. Za... O, most otwierają o dziesiątej, także wychodzimy na mostek po mile spędzonym czasie w Dziwnowie i kierunek Międzywodzie. Przy wyjściu kaweczka. Jeszcze kończymy już. Ela jeszcze trochę ma.
Bo Ela dużo pije kawy.
Ja już wypiłem. Mostek jeszcze ni- niestety musimy zaczekać chwilkę. Jeszcze czerwone. Ale już szlabany zamknięte, także lada moment. No, mamy zielone. Wenuska. I już przekroczyliśmy. Mostek się zamyka. No i przepływamy właśnie koło nowego nabrzeża w Dziwnowie.
Ale ta, ale ta jest ładna przystań. Nie?
Nowa marinka miejska.
Nie?
Co płaci?
Ojej,
O! I tu zaparkował nasz kolega Roman.
Hej, tam na fajnej!
Hej, hej!
Idziemy!
No dobra. To jedziemy dalej. Odwiedziliśmy kolegę Romka i jedziemy dalej. No już prawie szlak za nami. Jeszcze tylko jedna para boi i wpływamy na Kamieński. No i właśnie na lewym trawersie mamy kamień pomorski w oddali, a na prawo od kamienia pod Chrząszczewską przesuwa się Wojtuś właśnie na łódeczce, którą przyjechaliśmy z Kopenhagi. Teraz już pływa po tych wodach. A Międzywodzie przed nami. I Międzywodzie w całej krasie przed nami. Pirs dosyć pusty. Po drugiej stronie jakieś dwie żaglówki, a po tej jedna chyba. I stoimy już w Międzywodziu. Także no, przykro, ale niestety nasz rejs tegoroczny można uznać za zakończony. Generalnie zawsze Międzywodzie jest naszym ostatnim portem postojowym, przystanią taką, no bo ten pirs to ciężko nazwać portem. Ale teraz jeszcze tutaj może z dwa tygodnie sobie postoimy, odpoczniemy na polskim wybrzeżu, trochę plaży.
Burbonik tutaj się dobrze czuje, my też. Pogoda dzisiaj ładna, przywitała nas w Międzywodziu. Na horyzoncie widzę, zbliża się Wojtuś, wraca z kamienia. Będzie stał za nami, bo tu zostawił nawet swój kabel podłączeniowy do prądu. No, wiaterek mu się odwrócił, może iść na żaglach nawet. Ma to szczęście. No my niestety do końca nie mieliśmy szczęścia, bo nawet na tym ostatnim odcinku mieliśmy wiatr idealnie w nos. Także w tym roku wiatry nas prześladowały po prostu. No dobra, cóż, kończymy na razie. Później jeszcze coś tam pokażemy. Jakieś krótkie relacje z pobytu tutaj w Międzywodziu na pewno też będziemy robić. Zbliża się Wojtuś na Albinie, który przyprowadziliśmy z Kopenhagi, jak poznajecie ten jachcik.
Wiesz co, może trochę dłużej daj, żeby tam jeszcze jakaś łódka ewentualnie weszła, nie? Cześć, Ela.
Cześć, Wojtuś.
Nareszcie w domu, nie? <laughs> Jedną nogą przynajmniej.
Nareszcie. Żebyś wiedział.
Aha.
Mówię, żebyś wiedział. Bliżej do nas, nie?
Tak, tam jeszcze się ktoś może zmieści, nie?
Simba. Długo ci to postawienie tej budy zajmuje?
Minutę, pół minuty, pół minuty.
Co?
Pół minuty.
No co ty? Tak szybko? I boki też wszystko?
No tam obłóż końcówkę i będzie dobrze.
Nie wchodzisz jeszcze bliżej tu?
No już lina się kończy.
A. No, ale masz daleko. Nie wejdziesz na łódkę. Co?
Pokaż siodełko.
A, no to niech przyjdzie. Później w sklepie widzieliśmy tam, ale nie było sensu.
Już wieczór w Międzywodziu jest, no co, dzisiaj taki dzionek spokojny, jak widzieliście, etap krótki, przelecieliśmy z tego Dziwnowa na silniczku do Międzywodzia. No tutaj na początku jakieś powitania, spotkania ze znajomymi.
Później sobie odpoczywaliśmy, no Elżbieta trochę pochodziła. Mamy tu klar postojowy na jachcie zrobiliśmy. I tyle, no co. Teraz szykujemy się już do pierwszej nocki na zakończenie już rejsu, bo dzisiaj rejs właściwie możemy uznać za zakończony. Także, no ale będziemy tu przebywać jeszcze kilkanaście dni chyba, także jakieś tam zrobimy relacje dalej. Dobrej nocki.
Jak już wcześniej mówiłem, możemy uznać nasz rejs za zakończony. Więc zanim przejdziemy do stacjonarnego odpoczynku w Międzywodziu, zróbmy małe podsumowanie naszego właśnie zakończonego rejsu. Więc jeśli chodzi o krótkie dane liczbowe, to przedstawiają się one następująco. Rejs trwał trzydzieści sześć dni, w czasie których według zliczenia Navionics'u przepłynęliśmy siedemset trzydzieści mil morskich, spędzając w tym czasie na wodzie dwieście dziesięć godzin. Zatrzymując się w dwudziestu siedmiu większych lub mniejszych portach, przystaniach lub prywatnych pomostach. Mały niedosyt spowodowały tylko u nas kiepskie warunki wiatrowe, które prześladowały nas przez prawie cały rejs. Generalnie rejs uznaliśmy za bardzo udany.